No ja też, to już wiadomo. Dobry wieczór Państwu, mówi Łoś. Łoś super ktoś. Tak wyglądał oryginał, to znaczy wygląda, cały czas jest i jest miejsce jeszcze na kilka nowych kawałków. Tak wyglądało pierwsze wydanie, 5 lat temu, 1 marca 2015 roku. Ale już tylko jeden egzemplarz został w rękach właściciela. A tak wygląda nowe wydanie, świeża data, 1 marca 2020 roku. I daję go Państwu w prezencie.
O, 1 marca to się kojarzy z wyklętymi.
Dziękuję bardzo.
To zbieg okoliczności?
Dlatego 1 marca był wydany. Bo oczywiście był jako pomyślany też jako prezent mój, ponieważ ja się rodziłem 2 marca.
Nie ma zbiegu.
Imienin też mam 2 marca, ale rozdaję prezenty od pierwszego. Co nie znaczy, że wszyscy Państwo możecie dostać. Jeszcze zbieram w ten sposób, rozprowadzając te zeszyty, na prelekcje dla młodzieży.
Biało-czerwona flaga. Czy to przypadek jakiś ma związek z treścią?
Niewątpliwie, dlatego że, no właśnie, nie będę opowiadał już całej historii, ale jak złożyłem o dotację do Urzędu Miasta, jak usłyszeli, że zeszyt polskiego trenera, to skierowali mnie do działu sportu. A tam są dwa kawałki, które można trochę do sportu odnieść. Jeden, dopóki walczysz, jesteś zwycięzcą, ale jak wiemy, nie jest to cytat sportowy. A drugi już teraz to akurat zapomniałem, bo nie wszystkie pamiętam. Zresztą na pamięć żadnego nie znam. W każdym razie są to teksty, powiedzmy, światopoglądowo-historyczne.
Coś na chybił trafił.
Czyli stąd tematy, skąd jestem, dokąd idę, fragment.
Na chybił trafił kawałeczek przeczytamy.
Dobrze, to na przykład: gdy przyjdzie życia twego zmierzch, złożysz swą ostatnią spowiedź i każdy ci policzą grzech, spytają, czyś żył jak człowiek. Bywa, że w ulicy szumie, taka myśl zaświta w głowie, jak bardzo w tym całym tłumie ucieszy widziany człowiek. No tam kilka innych zwrotek i na końcu. Życzę tobie, byś pamiętał tę króciutką mą opowieść, by gdy umrzesz, gawieć smętna powiedziała, to był człowiek. A teraz może coś patriotycznego. O, akurat dostał się ten sportowy. Jedna jest droga dostać się na szczyt, nawet kiedy cel twój spowiły mgły, a ciemność wciąż straszy klęską, to cały czas czuć trzeba zwycięstwo. I twardo iść za jego zapachem, starać się minąć wszystko co błahe, pamiętać każdym fragmentem ciała, uczucie, które każe znów działać, wiedząc, że wymiar jego jest różny. Wymaga czasem wyborów trudnych, bo biorąc cięgi wygrywać możesz, a bijąc innych poczuć się gorzej. Czasem sił starczy ograć tych obok, ale nie polec w walce ze sobą najtrudniej będzie. I trzeba męstwa, by największego zaznać zwycięstwa. Ale też na przykład taka lekka zabawa. Gdzie on tu się schował? Uciekł. O, nie ten. Jeszcze jeden. Mamy jeszcze chwilę. O tak. Zabawa też słowem, chociaż starałem się zawrzeć treść. Kiedy w sercu jest niepięknie, kiedy wola bardziej mięknie, kiedy wiara prawie pęknie, kiedy siła mocno klęknie, trzeba serce siłą maić, trzeba woli nie dać żalić, trzeba wiarę wolą scalić, trzeba siłę wiarą stawić. No i na koniec Może do widzenia. Przepraszam za słowo, które było, ale wiersz poświęcony wyklętym. Napisałem go jadąc wśród wielu ludzi z wielkiego wyjazdu na Węgry z Gazetą Polską. Chodź tu, chodź tu, schował się już. Przepraszam Państwa, już. Watachę to kiedy indziej. Dobrze. Dobrze, tamten się schował, to będzie inny. Do szczekających. Cześć i chwała bohaterom. Tyle patosu. A ileż prawdy, gdy sięgniesz do ich losów niezwyczajnych, jednak przeżytych zwyczajnie. Będący permanentnie w sytuacji skrajnej możliwości straty życia, przecież wytrwali. Wierni wszystkiemu ze świata, który się spalił. W pożodze wojny znów nie przez nich przegranej. Zaś wiedzieli, co ich czeka, nie szli w nieznane, bezrozumnie, choć ofiary cudzej myśli, ale drogą, jaką wcześniej każdy z nich wyśnił. Drogą prawości, a nie ich była to wina, że sojusznik świadomie haniebnie poczynał. Oni słów przysięgi zapomnieć nie umieli i mimo, że trup ich gęsto ziemię zaścielił, woleli żyć krócej, lecz jako ludzie wolni. Los nie zostawił złudzeń idącym do katowni, strzelanym na koniec mąk w ubeckich piwnicach. Ja bardzo Państwa przepraszam, ale widzę podwójnie, bo okularów nie założyłem. Jednak oni wyznaczali, gdzie jest granica w ich rozumieniu przyzwoitości człowieka. Cała zgraja, która wyje na nich i szczeka, niech najpierw zwykłej swojej wytrwałości dowiedzie, bowiem najłatwiej jest w miejscu bezpiecznym siedzieć, snując historię, o sensie rozmyślając śmiele, trudniej życie swoje dając, świadczyć ideę. Chyba że jeszcze prezydentowi Lechowi Kaczyńskiemu, jeśli Państwo wychodzicie z założenia. Pewnie ktoś znowu dzwoni, że nie przyjdzie. No nie, dobrze, to w tle niech sobie dzwoni. Jestem przy tobie, mój panie prezydencie. Czasami milczę, czasem mówię z przejęciem, że kocham, co reprezentowałeś sobą, gdy tylu innych wściekle bruka celowo, nie mając przy tym ani krzty honoru. Czasem wołam dość i porzucam grę pozorów, bo nie chcę tłumić już swego oburzenia, a poprawny spokój świadomie zamieniam na krzyk protestu, więcej, niezgody wielkiej, słysząc obelgi ogrom i kłamstwo miękkie, płynące znów ustami niszczących ciebie. Nie mogąc dłużej ścierpieć, że jest pod niebem tak wiele miejsca na różną podłość, którą Kreatura straszna wylewa ponuro na godność twoją ciągle plując zaciekle. I wtedy także myślę, jakim to piekłem musiało być dla ciebie, osoby prawej, słyszeć i czytać, widzieć i czuć szmatławe postępowanie stałe wrednego chamstwa, które nie zniosło, postępowanie stałe wrednego chamstwa, które nie zniosło nigdy, żeś ty wyrastał nad niewiedzą, mądrością, kulturą, wiarą, odwagą prostą, której mu brakowało i wciąż brakuje, ażeby żyć uczciwie. Lecz przecież wiem to, że może nierychliwe, jednak się przybliża zadośćuczynienie. Tutaj na dole jest, jak mym marzeniem, przyjęło teraz ciebie, gdzie jesteś teraz. Wszak dzieła twojego pamięć nie umiera, a rośnie w siłę pośród prawdą żyjących. Ty patrzysz z góry i chociaż ciut milczący, tulisz z uśmiechem żonę mądrą kochaną, bo biorąc ziemię życia wam nie zabrano. Mojemu prezydentowi Lechowi Kaczyńskiemu. Tak, już.